Zdrapki 2020, wczuj się w ten beat. To nie żaden kit, ponieważ dziś jest odcinek wyjątkowy. Bo dostałam list od nowej ikony, od Zbysia, który zdrapki drapie, ale też zna się na rapie i alkohole, smakuje, testuje i nimi się rozkoszuje. Wejdź na jego kanał, zostaw suba i łapkę w górę, przecież to jest banał. Zbigniew jest zajebisty, więc twój wybór jest oczywisty. Zostaniesz tu u niego i już zawsze będziesz odwiedzać jego profil, kolego. O każdej porze, ponieważ Zbyś nadaje live'y, bo może, o Boże, może i ty dostaniesz zdrapak 3D. Drapak starodupa to nie jest B, jest praktyczny i z pewnością magiczny. Mi się poszczęściło, więc i może tobie się uda, bo w życiu jak w zdrapkach zdarzają się cuda. Jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, kliknij u Zbysia w przycisk czerwony. Dostaniesz za to pokłony, a Zbigniew będzie zadowolony. Niech łapkami w górę będzie zawalony. Kolego, kończę swój bit, a ty wiesz co zrobić. Zostaw suba Zbigniewowi, bo jego profil to jest hit.
Hej, po takim wstępie artystyczno-memowym zapraszam Was na to, co w sumie powinno się dziać na tym odcinku, czyli dostałam paczuszkę od Zbysia i będziemy ją teraz otwierać. No mam nadzieję, że Wam się spodobało to intro, co robiłam, <laughs> ponieważ ja się naprawdę super bawiłam, nawet jeszcze trochę rymuję, więc jakbyście chcieli w przyszłości coś takiego, to mogę się tego podjąć, bo nie wiedziałam, że to jest takie fajne. No dobrze, nie przedłużając. Mamy tutaj taką właśnie oto paczuszkę od naszego Zbysia Starodupa, który mi ją wysłał. No i więc najprawdopodobniej tutaj będzie się krył ten nasz drapak 3D, najsłynniejszy, najbardziej super. I co ciekawe, pod światło widać, że tutaj jest jakaś zdrapeczka, czyli <laughs> tutaj może nie widać na kamerze, ale ja widzę przez światło, że jest to pudełko czekoladek, haker ja. <laughs> I jeszcze raz Was gorąco zapraszam do subskrybowania Zbigniewa. W opisie oczywiście będziecie mieć link do jego kanału. No dobrze, więc Po takim dłuższym wstępie zabierajmy się w końcu do pracy. Odpieczętuję kopertę i zobaczymy, co tutaj mamy. Dziękuję, Zbysiu, za takie wyróżnienie. Oczywiście Zbigniewowi już się odwdzięczyłam, przesyłeczkę wysłałam. Mam nadzieję, że niedługo dotrze i Zbysiu również odcineczek jakiś fajny nagra. Dobrze, mamy tutaj liścik i zawijątko, które najprawdopodobniej okaże się drapakiem 3D, a ponadto mamy troszeczkę zdrapek. Nawet więcej niż się spodziewałam, ponieważ tylko to pudełko czekoladek prześwitywało przez kopertę. Tutaj już są pustki, nie wiem czy widać, widać, no. Ok, więc od czego zaczynamy? Mamy tutaj zdrapeczki, pudełko czekoladek, Lucky 7, kopalnia diamentów, multiforsa oraz kieszonkowe, więc coś mi się zdaje, że zdrapki są za 11 zł. Dziękuję Ci, Zbysiu, za te szczodre dary. Teraz tutaj odsłaniamy, czy to jest to, o czym ja myślę. O, jakie zabezpieczenie, Zbysiu. O, wyleciało. Jest zdrapak Zbigniewa w moim posiadaniu. Super. Naprawdę świetnie. Dzięki Ci, Zbysiu, za te dary. Na pewno Twój drapaczek będzie raz na jakiś czas się pojawiać u mnie na kanale. Póki co oczywiście zrobimy sobie test tego drapaka, a oczywiście wytestujemy go na tych zdrapeczkach. Jeszcze raz dzięki i w sumie ciekawe, jak drapak 3D <laughs> poradzi sobie z pudełkiem czekoladek. No dobrze, ale może zacznijmy najpierw od listu. Szanowna youtuberko Merry, z przyjemnością wręczam Ci ten skromny zestaw zdrapek. Mam nadzieję, że Twoja wielka wygrana... Mam nadzieję na Twoją wielką wygraną, przepraszam. Gratuluję świetnego kanału na YouTube. Dziękuję i również Ci gratuluję świetnego kanału. Życzę samych sukcesów w dalszym jego prowadzeniu. W prezencie przyjmij też proszę drapak prosto z drukarki 3D. Oby Ci przyniósł miliony. Wszystko to dlatego, że jesteś zajebista. Dzięki. Uszanowanie, Zbigniew Starodup. Super, jeszcze raz dzięki, Zbysiu, za pamięć o mnie, za to, że chciałeś mi wysłać ten drapaczek 3D. No mam nadzieję, że tam zdrapeczki ode mnie, bo wiadomo co wysłałam, prezencik i tak dalej też przyniosą Ci kupę radości. No dobrze, a my jedziemy z tymi zdrapeczkami. Zacznijmy sobie od kieszonkowego, czy będzie plik. Oczywiście, jeżeli zdrapka będzie jakaś taka większa wygrana, to spoko, ze Zbysiem się podzielę i będzie tam mieć na swoje alkohole. Ok, kieszonkowe. Zacznijmy. Szukamy pliku. Fajnie się tym drapie. Mamy samolot. O, jest plik. Zbysiu, jest plik. Jest kolejny plik. Zbysiu, szalejesz. I co tutaj będzie? Złotóweczka i złotóweczka. 2 złote. No świetnie.
Jakby to powiedzieć, już na jakieś tanie piwo będzie. Ok, więc pierwsza zdrapeczka już wygrana. Teraz multiforsa. Szukamy trzech identycznych kwot. Nie no, ale ten drapak to jest naprawdę magiczny. I już popatrzcie, 2 złote, 2 złote. No i co, będzie coś? A nie, no tak się fajnie zapowiadało, no ale cóż, no. Ok, więc jedna zdrapeczka wygrana, jedna przegrana. Teraz przechodzimy do kopalni diamentów, szukamy diamentów. Kopiemy diamenty jak w Minecrafcie. Mamy koronę, podkowę, już myślałam perła, monety, pierścionek, plik, worek oraz naszyjnik, więc tutaj niestety puściutko. Teraz jedziemy do Lucky siódemka. Już chciałam powiedzieć przyzwyczajenia, że dwie siódemki lub trzy siódemki, ale nie, to jest zwykła siódemeczka. I nasze wygrywające liczby to 13 oraz 11, a mamy 30, 29, 15, 16, 26, 28, 19 i 12, a w bonusie mamy słoneczko, więc tutaj chyba też jest pusto, ale naprawdę drapak zacny. Drapak zacny. No i ostatnia zdrapeczka, pudełko czekoladek, więc to będzie ogromne wyzwanie dla tego drapaka. Szukamy dwóch identycznych symboli. O, ty, spoko. Nie, dobra, przesadziłam. Tiramisu mięta. Muszla. Kokos. Nougat. Migdał. O, kurde. No niestety, ale to nie dziwota. Nawet drapak 3D może sobie nie poradzić z tą zdrapką, ponieważ ona jest specyficzna. A w sumie nie chcę jej jakoś uszkodzić. Tej drapaczki. O, to będzie chyba najdłuższy odcinek na świecie, bo zanim ja to zdrapię. Kokos, migdał. Nie, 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 nie. No niestety. Może tym. Muszla mleczna. Mleczna tiramisu. Nawet monetą to nie idzie. Ojejku. Precel serce i pierniki serce, więc tutaj też jest puściutko. No niestety drapaczek nie, jakby to powiedzieć, <laughs> nie przeszedł testu pudełka czekoladek, ale w sumie to, no to nie jest wina drapaczka, ponieważ sam drapaczek w sobie jest super, tylko po prostu no zdrapeczka jest nie za ciekawa. A udało mi się wygrać w zdrapeczkach od Zbysia 2 złote, ale to będzie takie w sumie pamiątkowe 2 złote, ponieważ nawet nie ma za bardzo, znaczy no wiadomo, można spróbować pomnożyć, ale chyba raczej sobie zostawię na pamiąteczkę. No i oczywiście super drapak 3D.
No i liścik. Jeszcze raz dzięki Ci, Zbigniewie. Mam nadzieję, że docenisz jak i Ty, jak i nasi wspólni widzowie moją twórczość. No i trzymam kciuki, żeby w liściku ode mnie też Ci się trafiły jakieś świetne wygrane i tak dalej, żebyś wygrał dużo pieniążków i mógł rozwijać swój kanał, bo naprawdę robisz fajną robotę. No dobrze, więc to było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, kciuka w górę i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście nie zapomnijcie odwiedzić Zbigniewa Starodupa oraz zostawić mu suba i jakieś tam łapki, komentarze. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!